szesnastego listopada w Białymstoku odbyły się testy kadry narodowej B w lekkiej atletyce obejmujące najbardziej perspektywiczną młodzież urodzoną w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. W grupie powołanych do kadry sportowców znalazło się troje zawodników L K S Lubawa, którzy pojechali na testy pod opieką trenera Leszka Kołodziejskiego. Byli to Joanna Grzybowska w sprincie, Mateusz Figer w kategorii rzutów oraz Maciej Nowakowski w biegach średniodystansowych. Testy obejmowały między innymi badanie funkcjonalne sprawdzające stan układu ruchowego zawodnika i wykrywające potencjalne zagrożenia czy niedoskonałości aparatu ruchowego, badanie antropometryczne podstawowych parametrów budowy ciała oraz testy sprawnościowe, między innymi próba szybkości na dystansie sześćdziesięciu metrów, rzut piłką lekarską oraz skok w dal z miejsca. Testy są przeprowadzane na wyróżniających się zawodnikach z całej Polski i nie mają charakteru selekcyjnego, lecz ukazują nowe możliwości, zagrożenia czy drogi rozwoju poszczególnych utalentowanych zawodników. Testy były obowiązkowe dla lekkoatletów powołanych do kadry Polski.